Witam Was w kolejnym odcinku, w którym będziemy, na pewno już znacie tę mapę, w którym będziemy sobie skakać naszymi ukochanymi autami, które już Wam przedstawiam. Uwaga, lecimy. Dziś będzie walka o to, kto dalej poleci i kto będzie w większym zniszczeniu. Każde auto będzie po 3 razy, po 2 razy, a na trzecim będzie ostateczny wynik. Dzisiaj nasi zawodnicy dzisiaj są, ogólnie to właśnie jest pomarańczowy gościu jakiś chyba Bentley, Aston Martin, Peugeot i Cooper. Dlatego będą właśnie z tego zjeżdżać ogólnie. Jakby ten, kto będzie miał większe zniszczenie, bo to są takie auta mniej zniszczalne, które tak się łamią po kawałkach, to po prostu zobaczymy, kto się bardziej zniszczy. Okej. Zaczynamy od tego. I mogę w sumie odpalić tego. O, trochę cisza, abyście lepiej mnie słyszeli. Dobra, jedziesz, gościu. Pierwszy to już wiem. Pierwszy. Jedziesz. Dobra. Wystarczy, ale teraz już puszczam gaz, już nie mogę dalej, puszczam. No ja parę metrów. No, trochę mało prędkości na razie. Metrów trochę na razie. A na przykład silnik, żeby silnik działać, to nie o to tu chodzi, tylko chodzi o takie utracone części, żeby takie połamanie i w ogóle. A pierwsze, a już drugie. Dobra. Dobra. Ostatni, a ostatni to jest drugi. Dobra. Nie no, zniszczenie prawie w ogóle można powiedzieć. Nie no, można normalnie sobie dalej jechać normalnie. Kurde. Dobra. Albo mam pomysł. Mam pomysł na coś innego. Jakie auto dalej doleci? Uwaga, tutaj do ostatniej próba. Jakie auto dalej doleci? To będzie lepsze. To auto wygrywa. Wszyscy takie auta mają podobne biegi, tam zazwyczaj mają wszyscy tam chyba tam jeden czy dwa mają inne. Jeden ma chyba okrągłą i uwaga! Czy on daleko doskoczy, czy nie? Zobaczymy, czy będę mógł ktoś go prześcignąć, bo no, nie będzie takie łatwe. Go prześcignąć, bo on się wypadną, ale to nie zaliczamy. Dobra. Ja już nic nie gazuję. I się zatrzymał w takim, uwaga, miejscu. Zniszczenie, no takie niezbyt. Ocena zniszczenia takie od 1 do 10 to takie, w sensie od 10 do 100 to takie No 10, no, bo to jest tylko takie wygniecenie. Dobra. <clears throat> Następne auto to, uwaga, Bentley. I zobaczymy, dobra, pierwsze dwie rundy, zobaczymy, jak się uszkodzi, a ostatnia zadecyduje, na jakim będzie miejscu. Ja głosuję, że pierwszy będzie Aston Martin. <clears throat> Gdzie ląduje teraz? Kurde, mina tego Hondę, nie. Dobra. O kurde, on wyląduje tak. Ała, ała. O kurde, on może go prześcignąć. Dobra. Już sobie wyobrażam, jak będzie na tej ostatniej rundzie. No, zniszczenie takie 30,5 na 100, czyli prawie 40. Dobra, druga runda. Zniszczenie. Tam było czerwone, coś tego olejem. Dobra. Mógłbym dawać następny, zobaczymy, jak daleko walczy, czy to przejedzie, czy coś. Się 15 minut zrobi, to może walnąć. Teraz. On się mega rozpędza, ale daleko nie. On tylko tego nie walnął, proszę cię, gościu. Kurde, musiałeś. Musiałeś, nie gościu, nie go walnął. Ale przynajmniej mu pomógł, o. Dobra, zniszczenie takie, no takie 50,5 na 100. Teraz runda, jak daleko będzie. O, pomógł nawet temu. To jest spoko. Dobra, lecisz, gościu. Dawaj. Ja kibicuję temu wulkanowi. Wulkanowi. Do wulkanu. On chyba dalej doleci niż wulkan. To na pewno już widać. No, dalej. Okej, on jest tutaj. No to idziemy do... Uwaga, proszę Państwa, to mu włączę silnik. Do następnego zawodnika, który, uwaga, to jest właśnie wulkan, któremu ja kibicuję. W sensie ja jemu nie kibicuję, a zakładam, że on wygra, bo on tam 8 biegów. Ostatni. No zobaczymy. O Jezu, on jest w stanie, on jest tutaj. A tak ogólnie to kibicuję Peugeotowi, bo ja lubię. Kurde. No takie zniszczenie. Takie 60,5 na 100, czyli prawie 70. No trochę mniej. Dobra, druga runda. Fajne auto jest ten czerwony.
Już widzę, że nawet takie zniszczenie, no... Oczywiście silnik się nie zalicza. Takie zniszczenie takie 50 na 100 może. Okej, i teraz runda, jak daleko doleci. A tamten no wygrał, bo on już chyba jest tam
Dobra.
O, ten on się liczył, on zaraz będzie... Kurde, tego popchał. Tak trochę dalej od niego. Okej, temu jeszcze pomógł, tego mu pomogli trochę. Okej. Teraz następny zawodnik to Peugeot, któremu ja kibicuję, oczywiście mój Peugeotik, Peugeotik. Dobra, uruchamiam silnik. Pierwsza runda zniszczenia. On się ogólnie niszczy nawet tak od przodu, tak jak ja testowałam ogólnie, bo zauważyłem, że tak się niszczył przodem. Uwaga. Dobra. A mam pomysł, zrobimy z tego taki dłuższy odcinek. Tu będziemy się różne rzeczy robić. No pomysł na kolejną rundę. Dobra. Okej, no od przodu mi się niszczy. Dobra. Kurde, obkręca się, tego przyspiesza tu. Dobra, o, tu jest jakaś opona, która chyba ma nudno sobie. Czyli, no zniszczenie takie 20,5 na 100, czyli prawie 30. Dobra. Druga runda. Lecisz, gościu. Dobra, Peugeot, ja tobie kibicuję, dasz radę. Już nie wiem, czy tego będzie jakaś seria, czy coś wymyślę, ale... Dobra. Ale nie wiem. Tego nie walnij w niego, to było trochę takie... No wiesz, to jest samochody. Zniszczenie takie 20 no i pół na 30, 20,5 na 100, no, takie prawie 30, no. I teraz uwaga, runda ostateczna, czyli jak daleko doleci. Peugeot, dasz radę, ja ci proszę, masz 6 biegów, nieźle, dasz radę, Peugeot. Dobra, koniec już. Ale już muszę silnik, kurde, palić. Dobra. Dobra, puszczam. Dawaj, Peugeot, dawaj.
Komu kibicujecie? Jeśli szybko to właśnie. Ale to nie. O nie, on chyba tak dobrze nie doleci. On chyba jeszcze innym samochód, czy nie? Nie. Okej, drugie miejsce. Nie jest najgorzej. Dobra, i ostatni zawodnik. Dobra, dawaj gościu. Mój Kuperek. A pierwsza runda. Dawaj, zdąż na zielonym. Kurde, dobra, nieważne. Uważaj, Cooper, dobra. Jedziemy. Jak się zniszczy. On się nawet nie tak, no nawet tak dobrze jest to. Dobra. I puszczam. A to się nie za bardzo Cupera. On żeby uderzył, to teraz się bardziej zniszczy. Dobra. Niszczenie to takie 30 na 100. No, 30 na 100. Okej, druga runda. Jedziesz, Cooper. Cooper, mam może coś powiedzieć. Czy masz do mnie problem? Nie ma. Okej, no to jedziesz. Dobra. Kurde. Czy to jest jaka runda? Druga, jo? Jo, druga. Czy nie? Dobra, teraz zrobimy drugą rundę później, nie wiem, czy było, czy nie. To było, ale dobra. Puszczam. Druga albo trzecia runda, nie wiem. Dobra, kurde, walnął. Jest dobra. Kurde, o tu uderzył. Dobra. Dobra. Zniszczenie to takie... No takie 20 na 100. I teraz runda ogólna, teraz runda jak daleko doleci. Uwaga, gościu. Gościu, to twoja chwila. Zobaczymy. Uwaga! Kto będzie pierwszy? No tamten gościu pierwszy, ale kto będzie ostatni, to jest pytanie. Ciekawe, czy akurat temu ktoś kibicował. Dobra. Dawaj, Cooper, dawaj, Cooper. Cooper, dawaj, Cooper. Dawaj, dawaj, Cooper, dawaj, dawaj. O Jezu, Jesus. I uwaga, Cooper jest drugi. Dlatego teraz się przyjrzymy, kto jest ostatnia szyba. Wiem, kto jest ostatni. Ciekawe, czy temu akurat ktoś kibicował mu. Oby nie, bo wtedy słabo, nie? Że przegrał. Ja kibicowałem Peugeotowi. Ogólnie, dobra, no ten wygrał.
Tego się nie spodziewałem, że on wygra. Mini Cooper drugie miejsce, Peugeot trzecie miejsce, czwarte miejsce to no Aston Martin Vulcan i ostatni no to ten pomarańczowy. Tak właśnie myślałem, bo już przed chwilą widziałem go. Dlatego uwaga, pomarańczowy przegrał i mam pomysł teraz. Dobra, ten kto kibicował za pomarańczowym odpadł. Czyli ten jakby kto głosował za pomarańczowym już jakby odszedł z gry, ale można dalej oglądać jakby. Dlatego już przegrał. I uwaga, teraz będzie kolejny wyścig, tylko że już bez pomarańczowego, bo on odpadł z gry, nie? I tak do końca tej gierki. Dobra, do tego usuwamy pięknie. Dobra, i startuje on. Dobra, uwaga, teraz jest decyzja, na kogo głosujecie. Czerwonego tego. Czekajcie, ja już wyjdę. Na czerwonego, jesteśmy po prostu po kolorach. Na Bentleya, na Vulcana, na Peugeota czy na Coopera. Kogo głosujecie? Jeśli teraz ktoś będzie ostatnim z tych jakby kogo zagłosowaliście, to po prostu przegrywacie i odchodzicie z gry. To już dalej oglądać. Dlatego pierwszy on startuje. I zobaczymy, czy znowu on będzie tak poleci. Oby tylko nie wyleciał z pola. I teraz już nawet waszą podpór, po prostu jak daleko poleci. I puszczam. Dobra. Uwaga. Dobra, ja oczywiście nie odpadam jakoś z gry, no ale wiecie. Wy tutaj możecie najwyżej, bo to jest jakby wasze to oglądanie. No zniszczenie takie, no takie trochę 40 na 100. Dobra, dawaj. Dobra. Wulkan już ma taki odgłos na tym piasku. No to jest Wulkana o 8 sekundy to jest. O, dobra, dobra. Puszczam, puszczam. Stop się ostatnie 200 metrów. I tyle było. No i najdalej, chyba na piasku tak. Tak, na piasku. Także cyk. Teraz Peugeot. Komu kibicowaliście? Ciekawe. Dobra. Peugeot, dawaj. Peugeotik, to się nie podoba tego Peugeota, ale no jakby to jest Peugeot jakby wszedł, tylko po prostu miał niepotrzebne znaki, no ale wiecie. Dobra, puszczam. I Peugeot, dawaj, dawaj. Ciekawe, daleko przegra. Jak tak do ostatniego. I kto przeżyje 3 rundy, wygrywa ode mnie obserwację na YouTubie. Jeśli ktoś ma TikToka, to też na TikToku. Jeśli ktoś w ogóle jakby wygrał, żeby nigdy jakby nie odpadł z gry tych wyścigów. I ostatni Cooper. To już chyba zakładam, że Cooper będzie prześcignie jedne, dwóch prawie, ale tak bardziej jednego, nie wiem. Dobra, nie zakładajmy już tego. Komu kibicowaliście? Ten się okaże, kto odpadnie z tej gry. A właśnie, jeśli to ogląda tylko jedna osoba, bo ta zauważyła, to ja by na przykład przegrała w trakcie rundy, to mogę dalej głosować na kimś innym, nie? Ale wtedy żeby się stanie, żeby no od samego początku zawsze się tak o, dwa wyprzedził. Cooper. O, zawiesił się. Dobra, uwaga, dlatego teraz zobaczymy, jeśli głosowaliście. Dobra, teraz zobaczymy. Jeśli głosowaliście za wulkanem, to uwaga, odpadliście właśnie z gry. Wulkan jest ostatni. Tak, idzie tu, tu idzie to i tu jest ostatni. Dobra, a że to się trzyma dalej. Zobaczymy, kto wygra w ogóle. Zakładam, że ten czerwony, bo będzie chyba wiecznie na pierwszym miejscu, nie wiem. Dlatego wulkan odpadł. Tego teraz usuwamy wulkana, tego sobie odnawiamy. Ten, kto dalej żyje, gratulacje. Może to będzie trochę obserwacji na YouTubie, jeśli ktoś ma TikToka, to na TikToku. Dobra, tego ciebie, gościu, usuwamy, kurde. I Peugeotik. To wszyscy tak. Dobra, czemu się trzeba niesamowicie przeżyć? Dobra. Chyba, że Mazda znowu zawsze będzie, ale... Aha, właśnie, dobra. Komu kibicujecie? Zobaczcie. Czerwony Bentley, niebieski Peugeot czy czerwony Cooper? Komu kibicujecie? Raz, dwa, trzy. Ostatnia chwila. Ok, startujemy. Ciekawe, żeby ktoś przeżył, to powinien mieć... Też nie wiem, czy ja nie kibicuję za nikim, ale za tego, ale... Ciekawe, czy jest ciało. Dobra. Wygląda teraz obecnie trwamy o 19:01. Dobra, 19:01. Dobra. Kurde, no nie, no znowu. A, wyleciał z pola, tak nie można, to jeszcze raz, gościu. Nie można. Wyleciał z pola, bo pole to jest ten piasek i dużo tam tutaj zahaczy właśnie taki klucz, zahaczy takie barierki i no woda i piasek. Ja się skojarzył z Mazdą. Tak, z Mazdą. Dobra, to było Mazdą. No Boże, więc z pola, proszę, bo będziemy odnawiać. Nie no, to jak zwykle do wody nalądujesz, kurde. Ale? A, nie, dobra. To chyba nawet daleko.
Uszkodzenia takie nawet takie 50 na 100. Ale teraz Peugeot. Ciekawe, czy ktoś z was dalej żyje, jeśli tak, to naprawdę podziwiam. Na końcu będzie głosowanie za dwoma. Jeśli wybierzecie dobrze, to naprawdę będzie dobrze. Dobra. Puszczam. On się uderzył. I czy wleci do wody? Wleci do wody, co jest? Dobra. Teraz się okaże, czy ktoś z was wygra, za kim głosowaliście. Już możecie, już byście właśnie, już raczej, gdy się przeżyliście tutaj, to mogliście już właśnie wiedzieć od początku, bo zobaczyliście, że ktoś jest wolny na przykład, bo jeszcze nie było tych głosowań. Teraz dopiero tak zrobiłem. Ostatnią rundę. Dobra, super, jedziesz. Teraz chyba potem będzie ostatnia runda tylko. Dobra, puszczam. No takie powiedzmy. Dobra, Cooper, ty, Cooper, Cooper, nie zakręcaj się. O Jezus, nie, no to wypada za pole. O Jezus, o Jezu, Cooper już nie dalej, hamuj. Gdzie tu taki nie taki, dobra. Dobra, od nowa, Cooper. Nie masz wypadać za pole. Dobra, teraz dam taki rytuał, w sensie no taki jakby rozkaz, aby wszystko się działo szybciej. To nic się daje, wow, ale magia. Dobra, w ogóle jest taki wzgórze taki. Dobra. Co to tak z manekinem skoczyć do balkonu? To by było niezłe w sumie. By się wywalił się. Ała. Szkoda, ja to nie mogę powiedzieć, bo jestem pod polem, dlatego wtedy nie mogłem stwierdzić. Dobra. Ja już chyba... To jest... Nie. Uszkodzenia takie 30,5 na 100. I uwaga, jeśli głosowaliście, już wam mówię. Jeśli głosowaliście za Peugeotem w tej rundzie, to niestety, ale przegraliście. Ja bardzo chciałam, aby Peugeot wygrał, ale w przedostatniej rundzie przegrał niestety. Dlatego, dobra, teraz toczy się walka Cooper kontra ten. Dobra, to Peugeota sobie ładnie usuniemy. Papa, Peugeot. Dobra, teraz to odnowimy, to odnowimy, teraz patrzcie, co zrobimy. Takie coś jakby. O. I uwaga. Teraz ostatnia runda. Jeśli teraz przetrwa, to naprawdę daje, to wtedy niech się zgłosi w komentarzu i niech proszę nie oszukuje. Temu dam wtedy, jeśli przetrwa do tego momentu. No, subskrypcję jakby na YouTubie, no i właśnie też na TikToku, jeśli ktoś ma. I oczywiście, no właśnie, szybciej mówiłem już o trochę, teraz już nie pamiętam.
Jakby ktoś jakby jeszcze tak zrobił, żeby w szybciej rundzie odpadł i teraz chce od nowa, jakby to już jakby nie dostanie obserwacji, nie? O, jaki samolot tam. Ale do tego uwaga. Za kim głosujecie? Za Cooperem czy za Bentleyem? Ja głosuję, że chyba Bentley wygra. Patrzcie, pojedynek niemożliwy po prostu, aby ktoś z nich wygrał lepiej. Ale teraz dla odmiany weźmiemy Coopera. Co? No, dobra. Start, Cooper, dawaj. On i tak pewnie daleko nie doleci, a on tamten dalej, do tego no, nie wiem. Za kim głosowaliście, już stop głosowania, dlatego zobaczymy, kto wygra. A ja myślałam, że będzie wulkan i ten, i tamten, no Bentley. To kurde Cooper nagle wyszedł z całego cichy. Dobra, puszczam. Ile metrów wydarzył? No, takie 270. Kurde! Cooper! Cooper, nie zaskakuj mnie. Dobra. Teraz ty. Za kim głosowaliście? Jeśli za tym autem, to niestety już nie tym autem, ale on już chyba nie wygra z Cooperem, bo patrzcie, jest nie. Raczej nie wiem. Puszczę. Oła. Kurde, dawaj, dawaj Bentley, prześcignij Coopera. Nie wiem, czy uda się. I uwaga, uszkodzenia takie 40 na 100. I uwaga, jeśli głosowaliście na Bentleya w tej rundzie, to niestety, ale przegraliście. I uwaga, wygrywa Cooper. Jeśli ktoś przetrwał do tego momentu właśnie bez tego oszukiwania, by, właśnie nie oszukiwania, tylko żeby bez tej pomocy takiej, żeby odpadł szybciej, teraz dalej gra, to nie dostanie obserwacji, a ten, kto ani razu nie odpadł, dostanie obserwację na YouTube ode mnie i na TikToku, jeśli ktoś ma. Dlatego uwaga, jeśli wybrałeś Coopera, wygrałeś! Ciekawe, na kogo głosowałeś od samego początku, tak ogólnie, ale raczej nie było, raczej nie głosowałeś tak na kogoś. Ale Cooper wygrał, proszę zgłosić w komentarzach, to ja mu dam obserwację, jeśli ma jakieś filmy, to mu dam polubienie łapką. Dobra, kończymy ten film i piszcie w komentarzach.